W ramach obchodów święta patrona naszej szkoły został zorganizowany Wojewódzki Konkurs Historyczny Tadeusz Kościuszko bez tajemnic. Patronat honorowy nad konkursem objął oraz nagrody przygotował Katolicki Uniwersytet Lubelski.
Do uroczystego wręczenia nagród zapraszamy panią doktor Judytę Dworas-Kulik, pełnomocnika dziekana do spraw promocji Wydziału Prawa, Prawa Kanonicznego i Administracji K U L oraz pana profesora doktora habilitowanego Waldemara Bednaruka, profesor Katedry Historii, Ustroju i Prawa K U L, absolwenta naszej szkoły.
Protokół konkursowy odczyta członek komisji konkursowej pan Zbigniew Lubaczewski, Lubaszewski, adiunkt w dziale Historii Muzeum Ziemi Chełmskiej imienia Wiktora Ambroziewicza w Chełmie.
Szanowni Państwo, protokół Wojewódzkiego Konkursu Historycznego Tadeusz Kościuszko bez tajemnic. Konkurs historyczny odbył się w dniu dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w zespole szkol-, szkolno-przedszkolnym imienia Tadeusza Kościuszki w Wojsławicach Kolonii. Organizatorami konkursu byli Wydział Prawa, Prawa Kanonicznego i Administracji Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego oraz Zespół Szkolno-Przedszkolny imienia Tadeusza Kościuszki w Wojsławicach Kolonii. Patronat honorowy nad wydarzeniem objął dziekan Wydziału Prawa, Prawa Kanonicznego i Administracji Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. W konkursie udział wzięło czternastu uczniów szkół podstawowych z terenu województwa lubelskiego. Konkurs był dwuetapowy. Pierwszy etap test wiedzy historycznej, w drugim etapie wypowiedź ustna o charakterze argumentacyjnym na jeden z wybranych przez ucznia tematów. Tematy, które uniwersalne i ponadczasowe hasła głoszone przez Tadeusza Kościuszkę uważam za bardzo ważne i dlaczego? Jakie cechy charakteryzujące Tadeusza Kościuszkę powinien mieć każdy człowiek decydujący o losach naszej ojczyzny i dlaczego? Jakie dokonania Tadeusza Kościuszki uważam za ważne i dlaczego? Komisja konkursowa w składzie Anna Gałan, historyk, nauczyciel Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła drugiego w Okszowie, Zbigniew Lubaszewski, adiunkt w dziale historii Muzeum Ziemi Chełmskiej imienia Wiktora Ambroziewicza, prezes zarządu oddziału P T T K w Chełmie, nauczyciel w Szkole Podstawowej imienia Ireny Sendlerowej w Chełmie, Robert Gała, nauczyciel bibliotekarz Biblioteki Pedagogicznej w Chełmie, członek Grupy Literackiej Lubelska trzydzieści sześć. Poszczególni uczniowie uzyskali następujące punkty i może już przekażę głos, żebym nie pomylił nazwy.
Tak, to zaczniemy, zaczniemy wręczenie od udziału, tak? Od uczniów, którzy wzięli udział. Więc zapraszamy Oskara Jakimiuka ze Szkoły Podstawowej imienia Tadeusza Kościuszki w Kamieniu. Kolejnym uczestnikiem był Marcin Karczmarski, również ze Szkoły Podstawowej imienia Tadeusza Kościuszki w Kamieniu, a także Bartosz Kołosiński, również ze szkoły w Kamieniu. Szkoła w Kamieniu ma takie, takiego samego patrona jak nasza szkoła, czyli Tadeusza Kościuszkę. Za udział wręczymy również nagrodę Robertowi Pyczkowi ze Szkoły Podstawowej numer trzy imienia Juliusza Słowackiego w Lublinie. Zapraszamy. Zapraszamy do nas także Milenę Kołtun ze Szkoły Podstawowej imienia papieża Jana Pawła drugiego w Uchaniach oraz Szymona Lasko, również ze szkoły w Uchaniach. Zapraszamy do nas Konrada Blachę ze Szkoły Podstawowej w Leśniowicach. To jest również szkoła imienia Tadeusza Kościuszki. Patryka Trynieckiego z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Wojsławicach Kolonii Oraz Katarzynę Blachę z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Wojsławicach Kolonii. Teraz przejdziemy do wyróżnień. Pierwsze wyróżnienie ex aequo Lena Mickiewicz, Zespół Szkół imienia Henryka Sienkiewicza w Siedliszczu. Zapraszamy. Nie ma z nami Leny. W takim razie drugie wyróżnienie uzyskał, uzyskała przepraszam, Laura Włodarczyk ze Szkoły Podstawowej imienia papieża Jana Pawła drugiego w Uchaniach. Miejsce trzecie uzyskała Zofia Znajomska ze Szkoły Podstawowej numer osiemnaście imienia Macieja Rataja w Lublinie. Miejsce drugie Maria Matwiejczuk z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Wojsławicach Kolonii. I miejsce pierwsze Piotr Zgłobicki ze Szkoły Podstawowej numer trzy w Lublinie. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo sponsorom, dziękujemy bardzo komisji, nauczycielom, laureatom.
Jeszcze będziemy...
A, jeszcze chcecie Państwo coś tak? Tak, proszę bardzo.
Bo tutaj są ci, którzy zwyciężyli, tak?
Tak, już czytaliśmy.
To może jeszcze raz od piątego wręczymy nagrody.
Tak, od piątego, dobrze. To w takim razie jeszcze raz poprosimy, znaczy Leny Mickiewicz akurat nie ma, ale Laurę Włodarczyk jeszcze raz poprosimy w takim razie.
Które to miejsce?
To jest wyróżnienie. To czyli piąte albo czwarte. Mhm.
Ciebie taki firmowy?
Jednego właśnie czwartego nie ma, więc yy, trzecie miejsce Zofia Znajomska. To odbierał za Zosię?
Gratuluję zwyciężcie.
Drugie miejsce Maria Matwiejczuk. I pierwsze miejsce Piotr Zgłobicki.
Dziękujemy bardzo w takim razie.